Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji poświęconej drożyźnie Kaczyńskiego-Morawieckiego, czyli po prostu inflacji. Szanowni Państwo, oczywiście to jest temat numer jeden teraz dla Polaków i żadna inna sprawa, nawet próby różnych tematów zastępczych wtłaczanych na siłę nie przysłonią tego, że Polacy szybko biednieją, ponieważ bardzo szybko traci wartość polski złoty. Ale to, co chcieliśmy dzisiaj podkreślić, to to, że problem jest o wiele, wiele większy niż to podają oficjalne statystyki i oficjalna propaganda rządowa. Bo z całą pewnością to nie jest kilkanaście procent, co wszyscy widzą w swoich portfelach, wszyscy widzą w swoich koszykach zakupowych, wszyscy widzą to idąc po prostu do sklepu i kupując towary pierwszej potrzeby. I ta wiedza intuicyjna, ale też, tak powiem, powszechna dla wszystkich jest potwierdzona, znajduje swoje potwierdzenie w badaniach. Proszę Państwa, niektóre instytucje przeprowadziły badania, między innymi Wyższa Szkoła Bankowa, i z tych badań wynikają dane naprawdę zatrważające. Są to dane twarde, dane liczbowe, których tylko kilka dla przykładu Państwu przedstawię. Otóż największe wzrosty cen rok do roku wyglądają w sposób następujący. Dla przykładu karma dla psów zdrożała o 61,8%, olej o 54,8%, masło 52,7%, mąka 47,7%, cukier 41%, wołowina 36%, makaron 30%, pieczywo 30%, drób 25%. Dalej czytał nie będę, żeby Państwa nie zanudzać. Ale szanowni Państwo, to są właśnie artykuły pierwszej potrzeby. To jest żywność, to jest to, co każdy z nas musi kupować bez względu na wszystko inne. O ile inne wydatki można opóźnić, przełożyć, zmniejszyć, o tyle artykuły pierwszej potrzeby, zwłaszcza żywność, kupować musimy. I to pokazuje skalę inflacji. A więc to nie jest kilkanaście procent. Tak naprawdę dla przeciętnego Polaka to jest kilkadziesiąt procent wzrostu cen tych dóbr, tych towarów, które musi po prostu kupować. I to jest skala drożyzny PiS wywołanej przez tą partię. Pan poseł Michał Urbaniak.
Dzień dobry, szanowni państwo. Tak, skala drożyzny wynika między innymi z tego, jak rząd gospodaruje, jak prowadzi politykę gospodarczą. Trzeba wziąć pod uwagę oczywiście fakt, że to nie jest jedyny powód, przez który dzisiaj w Polsce te ceny są tak wysokie i tak bardzo windują. Wiemy, że zatrzymano gospodarkę, co też de facto było winą PiSu, ponieważ zdecydowali się na lockdowny. Wiemy, że dzisiaj też część tych procesów przyspieszyła wojna na Ukrainie, ale jest jeszcze jeden aspekt, na który też politycy mają wpływ. Politycy z Polski i politycy europejscy, a mianowicie Europejski Zielony Ład. Wprowadzenie tych założeń polityki Europejskiego Zielonego Ładu, która zakłada między innymi to, by o 10% zmniejszyć areał uprawny, by zablokować możliwość chowu klatkowego zwierząt, by także wprowadzić na przykład rolnictwo do systemu tutaj handlu emisjami. To są rzeczy, które dzisiaj proponuje nam i wtłacza nam Unia Europejska do naszego systemu prawnego. Więc jeśli polscy politycy chcą zatrzymać drożyznę, jeśli rządzący chcą dzisiaj zatrzymać drożyznę, to jednym z zadań, które jest w zasadzie w interesie wszystkich Polaków, jest zatrzymanie właśnie takich polityk jak Europejski Zielony Ład. I na tym powinna skupić się też dzisiaj partia rządząca. A jak widzimy przy okazji Krajowego Planu Odbudowy, mają z tym problem, by być asertywnymi w Unii Europejskiej, ponieważ zgadzają się na to, by wprowadzać założenia narzucone nam za wcale nie tak wielkie pieniądze, jak mogłoby się wydawać, ponieważ mniej więcej w wysokości 1/4 rocznego polskiego budżetu, który ma być dotacją, ma być pożyczką, a którą będziemy spłacać my wszyscy jako Polacy przez kolejne kilkadziesiąt lat. I trzeba zwrócić uwagę też na takie problemy jak na przykład problemy z nawozami dzisiaj. PiS dalej nie rozwiązał tej sytuacji. Czekaliśmy przecież na zgodę Komisji Europejskiej, choćby do dopłat do nawozów, które dzisiaj były po prostu z wielu względów potrzebne. Tak? My nie jesteśmy fanami tego, by dotować każdą gałąź gospodarki, ale bezpieczeństwo żywnościowe jest naszym priorytetem i na tym rząd powinien się skupiać, a nie wdrażać właśnie takie założenia jak Europejski Zielony Ład. I powinien pamiętać o tym, że dzisiaj polscy rolnicy potrzebują pomocy, a nie za 2-3 lata, bo za 2-3 lata czy za 5 lat po prostu wielu z nich może już nie być na tym rynku. Dziękuję. Rafał Foryś.
Szanowni Państwo, wielkie hasła od pola do stołu, skrócenie łańcucha dostaw, ustawa podpisana na początku tego roku przez prezydenta, o której pewnie mało kto wie, która pomogłaby sprzedawać produkty rolno-spożywcze od rolnika właśnie do konsumenta, ułatwienia w handlu detalicznym w piątki i soboty dla rolników. To wszystko nie działa, to wszystko jest pic na wodę, rolno-spożywczy demontaż. Tak naprawdę kto odpowiada za wzrost cen? Na pewno nie rolnik, Nie dystrybutor, polski dystrybutor bądź skupy, ale obce zachodnie korporacje, które przejęły handel detaliczny praktycznie w całości w naszym kraju. To one kreują rynek, one mówią, za ile trzeba sprzedać, kupić, co wystawić na danej półce sklepowej. Jedyną konkurencją, podmiotem, który mógłby konkurować z tymi molochami, sieciami, wielkimi sieciami marketów, były spółdzielnie, które są praktycznie wyniszczone, oprócz tam paru spółdzielni mleczarskich, grupy producenckie, które też niestety przez polską administrację są atakowane. A to grupy producenckie jednoczą rolników, producentów żywności. Dzięki nim mogą powstawać przetwórnie, sklepy. Możemy jako tako konkurować na rynku tutaj krajowym, ale także mieć swoje przedstawicielstwo poza granicami naszego kraju. Przecież zauważmy, jakie to byłoby wspaniałe, jakbyśmy na wakacjach kupowali w polskich sklepach gdzieś za granicą. Ja pochodzę z południowego Mazowsza, Zagłębia Papryki. Nieopodal też jest kraina jabłek, Grójec i okolice i tam rolnicy mówią jasno, że często sprzedają swoje produkty taniej niż w zeszłym roku. Ale produkty na półkach sklepowych są niestety z zagranicy. Szanowni Państwo, wszystko wzrasta, wiemy, paliwo, gaz, środki ochrony roślin, nawozy, to wszystko przekształca się w wyższe wytwórstwo u rolników. Ale Konfederacja złożyła stosowne projekty. Mamy projekty na obniżające podatki i inne opłaty na prąd, paliwo i węgiel. Kolega Witold Stoch napisał ustawę Tanie paliwo. Koleżanka Anna Bryłka jest autorką ustawy Tani prąd, a także Jakub Kalus, tak, stworzył ustawę obniżającą podatki w tanim węglu. To są ustawy, które leżą w zamrażarce i czekamy, aż pani Elżbieta Witek po prostu tą zamrażarkę otworzy i będzie procedować te ustawy. To są prawdziwe ustawy, które są tarczami antykryzysowymi. Dzięki tym tarczom zyska każdy Polak. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Czy są pytania?
Tak.
Ja mam takie podchwytliwe, bo Państwo zawsze oceniają tak z dystansu zarówno rządzących, jak i opozycję. Przedstawiacie właśnie projekty ustaw, ale gdyby wam przyszło podjąć decyzję w kwestii węgla albo w kwestii obniżania inflacji bądź pomagania dotkniętym inflacją kredytobiorcom poprzez na przykład zamrożenie WIBOR-u, padają takie propozycje, albo poprzez, też padają ze strony opozycji takie propozycje, aby przyjrzeć się tak zwanym mafiom węglowym, bo przy kopalni węgiel kosztuje powiedzmy 1000 zł za tonę, a na składach 3-3,5 tysiąca ten sam węgiel, więc niektórzy już bardzo głośno mówią, że Przez wiele lat nie zrobiono porządku, tak jak mówię, mafią węglową po prostu, dlatego pośrednicy zarabiają dużo. Więc skoro stoicie tak z boku, się przyglądacie, to jednak do kogo wam bliżej? Do tych rządzących czy do tej opozycji, która też proponuje, aby na przykład Zielony Ład jednak wspierać? No bo nawet wczoraj pan Hołownia mówił wieczorem, że środki z KPO można by wykorzystywać na intensyfikację działań związanych z Zielonym Ładem, więc no, wtedy byłby ten węgiel powiedzmy tańszy w perspektywie iluś tam lat. Do kogo wam bliżej?
Ja myślę, że jest nam równie daleko do jednej i drugiej strony, równie daleko do rządzących, jak i do totalnej opozycji. Co do tego, o czym pan wspomniał, o gospodarki węglem. Trzeba pamiętać o tym, że dzisiaj węgiel też ma swoją dość wysoką cenę, między innymi ze względu na pakiet klimatyczny i handel emisjami. To jest jeden aspekt, którym należałoby się zająć. My mówimy wprost, Polska nie jest jeszcze gotowa na to, by rezygnować z węgla, więc tutaj rynek i handel węglem powinien być bardziej upowszechniony i pakiet klimatyczny powinien zostać wypowiedziany. Tak, słyszeliśmy już nieraz też o mafiach węglowych. To jest pewien problem, z którym no, państwo polskie też mogłoby sobie poradzić, właśnie pozwalając na bardziej powszechną, bezpośrednią sprzedaż właśnie z kopalni. Tylko to się wiąże też z siecią dystrybucji, w którą należałoby w tym wypadku zainwestować. I to jest też pewne rozwiązanie, które mogłoby tutaj ten rynek ustabilizować, ponieważ rolą państwa nie jest to, by przejmować cały handel w jakiejś branży, ale raczej, żeby ewentualnie być stabilizatorem, jeśli ma być tutaj rola państwa w takiej, a nie innej kwestii. A co do Europejskiego Zielonego Ładu, 60% środków, które mamy dostać z KPO, mają właśnie być przeznaczone na transformację energetyczną. Problem w tym, że przy tej transformacji energetycznej na przykład nie uwzględniono w ogóle energii jądrowej, która jest też Polsce potrzebna, która na pewno podniosłaby poziom zabezpieczenia energetycznego Polaków i wsparłaby też duży biznes, bo trzeba te duże firmy, które potrzebują, są po prostu energochłonne. Bo można to przecież podzielić, miks energetyczny, między innymi na to, że no właśnie wielkie, wielkie zakłady potrzebujące więcej prądu mogą zaopatrzyć się choćby z elektrowni jądrowych w takim optymalnym układzie, a my mniejsze jednostki czy gospodarstwa domowe mogą też być częściowo prosumenckie oczywiście. I ten miks energetyczny powinien być bardziej zdywersyfikowany. Jeśli w miksie energetycznym jakiś komponent przeważa powyżej 20%, to już jest zdestabilizowany. Dzisiaj jest mocno zdestabilizowany, ale żeby do takiego miksu dojść, to musimy i tak jeszcze przez długi czas opierać naszą energetykę na przykład na węglu. Więc uważam, że to są mity, by dzięki Krajowemu Planowi Odbudowy polska energetyka zmieniła się aż tak na plus, że warto teraz wprowadzać założenia Europejskiego Zielonego Ładu. Dziękujemy.